Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Chronology. W tym odcinku zajmiemy się paroma nowymi aspektami w grze. A, i zmiana czasu oczywiście. I teraz dali, nie wiem, czy to miało być utrudnienie, czy cokolwiek, ale yy, musimy zmienić czas podczas lotu. Takie tam Chronology. Dobra.
Oh, that poor thirsty guy.
Nagrałem,
He looks like he's about to kick the bucket.
już raz nagrałem odcinek, ale y, niestety zepsułem audio i z drugiego odcinka odratowałem jakoś. Też nie jest jakaś rewelacyjna, ale da się przeżyć. A z drugiego już nie dałem rady. No znaczy z trzeciego, tego co teraz nagrywam. I muszę nagrać na nowo, bo czemu i nie. I jak tutaj widzimy, musimy teraz... Tak, brawo mi. Musimy strącić te, jakimś orzechem, pestką, yy, kask chyba, czy cokolwiek innego. Ładnie. I za pomocy tego wejdziemy teraz na górę. I ryczy.
Why the long face, Snail? The snail creature is completely in pieces. She looks like she has lost her shell.
Kawka zawsze spoko. I te, to jednak jest skorupa i teraz musimy dać dla ślimaka skorupę.
Yay!
Jej!
<laughs> Spectaculicious!
I możemy zmieniać. Jak widzimy, wspinać się po ścianach i w
You can talk.
Huh, you can hear?
ogóle.
Yeah.
Tak, wspinamy się po ścianach i, i za jego pomocą będziemy mogli... Mały, chodź tutaj i wyżej skoczymy.
Stick around, Snail.
Hey, wait, don't leave me! Call me?
Tak, za,
<laughs> You can always whistle and I'll come running.
Maybe you could reach that button for me.
za pomocą przycisku S możemy zmieniać, nie zmienić, tylko przywoływać naszego ślimaka za przyciskiem A możemy zmieniać. Teraz będziemy musieli iść na dół, żeby aktywować przejście dla naszego dziadzi z wąsami.
Snail!
Pick me, pick me! I have something cool to show you!
Tak, i kolejna umiejętność ślimaka jest to, że może spowalniać czas.
Did you just stop time, Snail?
Tak, stop time.
Yup. I was engineered that way.
O, dobra. Tutaj chyba musimy zmienić czas, tak jak przewidywałem.
Yeah, boy. <sighs> How do I get up there?
Joboj. Nie możemy tak przeskoczyć, chodź tutaj. Joboj. Ale zepsułem znowu. Bo to trzeba tak, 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 tak. Tak. Zjebałem.
Snail! Snail!
No więc teraz źle. Zatrzymujemy czas, skaczemy dziadziem. I wznawiamy czas. Bierzemy ślimaka. I znów zatrzymujemy czas. Bierzemy dziadzia. I biegniemy po jakimś dziwnym kole z palami. Chyba. Dobra, teraz zmieniamy tak. I przebiegamy dalej.
Hey!
Woła, wołamy naszego slimka, slimka, dobra, może być slimek. I wezmę sobie łyk kawy. Kawka z ranka zawsze spoko. Więc teraz musimy wyczuć moment, w którym skoczymy tak i tak.
Yeah, boy.
Teraz wołamy Joboja. I to już jest koniec naszego trzeciego odcinka, rozdziału. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji, zawsze są mile widziane. I po prostu ocenianie mnie i mówienie, co poprawić i w ogóle co jest, co do, do, znaczy co nowego dodać, wiecie, o co chodzi, dobra. Więc się z wami żegnam.
My wagon! What happened?
Na razie.
That scrap pile is your wagon?
Shut up, Snail. Let's just get a move on. I need someone who can give me some answers.
Kawka zawsze spoko, na razie.
My mentor betrayed my trust. Behind my back, he made a deal to develop the Verve further in his own lab in the metropolis. I knew the consequences could be fatal, but I walked away without saying a word. I became a drifter.